Hej, witajcie! Na dzisiejszym filmie zaprezentuję 10-złotowe monety obiegowe II Rzeczypospolitej Polskiej. Były to monety srebrne. Na pierwszej monecie mamy tutaj marszałka Józefa Piłsudskiego, na drugiej głowę kobiety. Monety były o wadze 22 gramy, średnica 34 mm, próba 750, rant ząbkowany. I zobaczymy sobie rewers tych monetek. I mamy tutaj rewers tych monet. Moneta z Piłsudskim 10 zł, rocznik 1936, orzeł w koronie, Rzeczpospolita Polska. Obok głowa kobiety, również orzeł w koronie, Rzeczpospolita Polska, 10 zł, 1932 rok. I dalej oglądniemy sobie jeszcze dwie monetki. Tutaj mamy takie same monetki, moneta z Piłsudskim i z głową kobiety, tyle że jest to nominał 5-złotowy. Z drugiej strony widzicie, pisze 5 zł 1934 rok i 5 zł 1934 również. Orzeł w koronie. Nakłady tych monet były dość znaczne, zachowało się ich bardzo dużo. Cenniki tych monetek 5 i 10 złotowych wahają się w różnych granicach. Zaraz zaprezentujemy, porównamy sobie. I tutaj można porównać sobie wielkości między 10 złotówką a 5 złotówką. Były również monety dwuzłotowe, głowa kobiety i głowa Piłsudskiego, ale to może zaprezentuję na osobnym filmie. Póki co trzymcie się i do następnego. Hej!